Witam Was wszystkich. Pisaliście nieraz do Nygusa, pokaż ciężarowe, pokaż busa, więc tutaj sprzedawca praktycznie ma same ciężarowe, same dostawcze na sprzedaż. Nazwę autohandlu Wam wkleję pod filmikiem. Przypominam o łapeczkach, piszemy komentarze, oglądamy reklamy, to wszystko przyczynia się do rozwoju kanału. Ma też pracownika, który rozmawia w języku polskim. Jesteśmy w Norymberdze. Zobaczmy wyrywkowo, co ma tutaj wystawione. Nasz pierwszy kandydat 22800, rok 14, diesel automat, pojemność 10700, 740 przejechane, 394 konie. Reszta tych Mercedesów jest w podobnej cenie. Tutaj ma Iveco, ale jest już sprzedany. Jak widać, ma też ciężarówki tutaj z windą. Zobaczmy, co ma jeszcze tutaj wystawione. Wszystkiego nie jestem w stanie Wam nagrać. Nagranie by trwało chyba 2 godziny. A jak wiecie, wszystkie nagrania są u mnie w całości, więc mam prawo coś narozrabiać. Lecimy z tymi sprzętami, coraz bardziej się chmurzy. Nie wiem, czy za chwilkę nie będzie burzy. 15800, rok 14, diesel automat, 280 przejechane, 180 konie, pojemność 4600. Tutaj jak widać ma Scanię za 22 850, czyli podobna cena jak za Mercedesy. Tutaj kolejny Mesiu, ale ten jest troszeczkę mocniejszy. Jak widzicie, to jest ciągnik. Tutaj samochody są w dwóch, nawet trzech rzędach. 20900, rok 14, diesel automat, 850 przejechane, 480 koni, pojemność prawie 13 tysięcy centymetrów. Taki bysior. Idziemy dalej, zobaczymy, co ma jeszcze tutaj. Nie na wszystkie auta ma ceny. Na niektóre samochody wystawił po prostu tylko numerki. Można iść do biura o samochód zapytać. Zobaczmy tylko te, które mają tutaj opis. Tutaj widzę Iveco. Iveco kosztuje 18 800. Auto z roku 13, diesel manual, 500 przejechane, 250 koni, pojemność 5900. Jak widać, tutaj samochody są mocno zastawione. Tam w tylnym rzędzie też ma różne sprzęty. Być może na jego stronie jest wszystko dokładniej pokazane. Ja w tej chwili tylko tak profilaktycznie Wam tutaj przejdę, pokażę, co tutaj jest wystawione. Jak widać, tutaj jest tylko numerek, także trzeba by sobie zapamiętać, iść do biura i zapytać, ile kosztuje numer na przykład 191. Tutaj kolejny Mesiu 35800, rok 16, diesel automat, 430 przejechane, 270 koni, pojemność 7700. Jak widać, jest to chłodnia.
Tutaj stoi identyczny. Tutaj właśnie kolega idzie, Polak, który rozmawia w języku polskim, także spokojnie Wam pomoże, jakbyście chcieli coś tutaj załatwić. Cena 39 800, rok 16, diesel automat, 450 przejechane, 299 koni, prawie 300 koni w merolku. Pojemność tego sprzęta 7700, ten chyba jest też identyczny, 34 800, rok 16, diesel, 7700 pojemność, 440 przejechane, 272 konie. Do sierpnia tego roku jeszcze ważny przegląd. Tam z tyłu widzę troszeczkę starsze stoją, ale jak tam wejdę z kamerką, nic nie zobaczycie. Jak widzicie, strasznie jest ciasno. Tutaj ma Iveco za 12 tysięcy, rok 11, diesel manual, 3 litry, 173 przejechane, 140 koni, 6, 21 skończył się przegląd. Jak widać, ten jest z taką paką, troszeczkę foliowaną. Często widuję tutaj takie samochody, jak rozwożą napoje. Tutaj mamy Mercedesa Sprintera, chyba też jakaś chłodnia. 11 900, rok 12, diesel manual, 380 przejechane, 163 konie, 2,2 pojemność. Troszeczkę mi zaschło w paszczy, zaczyna się coraz bardziej chmurzyć. Mam nadzieję, że za chwilę tutaj jakiejś burzy nie będzie. Kolejny Sprinter, cena 26 800, rok 19, diesel manual, 120 przejechane, 163 konie, 2,2 pojemność. Tak to wygląda, z tyłu chyba stoją identyczne. Zobaczmy, co ma jeszcze tutaj. Tutaj jakiś samochód kolejny z windą. Troszeczkę go ruda już zaczyna chrumać. Tutaj kolejny Sprinter, tyle że z plandeką. Cena 17 800, rok 17, diesel automat, 307 przejechane, 163 konie, 2,2. Maxi klima, do tego tempomat. Taki ma opis. Miałem na myśli tego sprzęta z windą, ale tutaj też nie ma na niego opisu. Jak widzicie, tylko napisał 165 numerek. Trzeba by iść do biura, o wszystko się zapytać. Tutaj mamy Iveco, cena 16 800, rok 16, diesel manual, pojemność 2,3, 200 przejechane, 106 koni, trzeci, 22 przegląd, czyli jeszcze przegląd ważny.
Tutaj jak widać ma dosyć ciekawą łódź motorową. Konkretny silnik tutaj jest Yamaha, jak widzę. Jeden duży, drugi mały. Musi to nieźle zapierdzielać. Słuchajcie, niezła frajda jest tak szybko sobie po wodzie płynąć. Nygus, nie ściemniaj tutaj, bo sam popłyniesz. 17 800, rok 16, diesel, manual 2.2, 280 przejechane, 163 konie, 6, 21 przegląd, Ultra Maxi z klimą i do tego z hakiem. Normalnie język mi już przysechł do podniebienia, tak nawijam wam tutaj, ale przebiegnijmy się do końca. Jak widać, ten jest troszeczkę tam przygięty przy progu. 14 tysięcy za Iveco. Auto z roku 15, diesel manual, 220 przejechane, 170 koni, 3 litry. Maxi, klima, do tego tempomat. Taki sprzęcior. Co on jeszcze ma tutaj, widzę. Crafter, TDI, Maxi, klima i do tego parktroniki. Cena 14, rok 17, diesel manual, 2 litry, 163 przejechane, 140 koni, 10, 21 przegląd. Jak gdzieś coś narozrabiam, coś pomylę, tutaj mu stówkę dodałem. Jak zauważyliście, praktycznie każda cena ma końcówkę 850. Jak widać, Crafter jest tutaj troszeczkę uszkodzony. Dosyć ciekawa jest ta łódka motorowa. Chętnie bym sobie taką pośmigał. Tutaj ma renówkę Master. Master 2.3, pojemność 170 koni, klima, hak, tempomat, rok 17, diesel manual, 154 przejechane, 170 koni, 9, 21 przegląd w Masterku. Tutaj na masce ma niewielkiego wgniotka i z tyłu nad kole, jak widać, też delikatnie jest uszkodzone. Tutaj ma Sprinterka. Sprinter 29 850. Jestem już coraz bliżej ulicy, także może być głośno. Rok 19, diesel manual 2.2, 77 przejechane, 163 konie, pierwszy, 22 przegląd. Ultra Maxi, nawigacja, do tego kamera 360 stopni. Strasznie długi sprzęcior. Chyba wpadnę tutaj w kompleksy, że nie mam takiego długiego. Jaja sobie Nygus robi. Tutaj mamy kolejnego Sprinterka 29 800, rok 18, diesel automat, 220 przejechane 2.2, 163 konie, napęd na 4 koła, klimatyzacja, do tego tempomat. Ten tutaj, jak widać, jest na kołach bliźniakach.
Tutaj ma też kilka takich mniejszych Citan, czy jakoś tak się one nazywają, po 9000 euro z roczników 17 i tak dalej. Tutaj macie nazwę autohandlu. Jesteśmy w Norymberdze. Wszystko możecie sobie sprawdzić. Tak jak Wam wspomniałem, ma tutaj pracownika, który rozmawia w języku polskim, także problemów z komunikacją mieć nie będziecie. 12 800, rok 15, diesel automat, 318 przejechane, 170 koni, maxi, nawigacja, do tego tempomat, pojemność tego sprzęta 3 litry. Nygus, gdzie leziesz, już się zakręciłem. Słuchajcie, nawijam Wam tutaj jak Katarynka. Chyba gdzieś w radiu zacznę pracować. Tutaj ma ładnego Mercedesa Vito. Auto z roku 17, diesel manual 1.6, 44 przejechane, 114 koni, 6, 23 przegląd. Wersja Tourer Pro, przedłużony z klimatyzacją, 8-osobowy. Niecałe 45 tysięcy przebiegu. Samochód prezentuje się jak nówka sztuka. Nie ma się czego tutaj czepić. Jak widać, szyby przyciemnione, więc w środku Wam za wiele w nim nie pokażę. Zobaczmy z tamtej strony, czy ma jakieś wgnioty obicia. Tutaj przyuważyłem niewielką ryskę. Myślę, że idzie to jeszcze spolerować. Tutaj ma Mercedesa V. Ten sprzęcior kosztuje 24 800. Rok 16, diesel 2.2, manual 58 przejechane, 136 koni, 12, 22 przegląd. Wersja kompakt, klimat, tempomat, do tego Garmin nawigacja. Taki ma opis. Też ładnie się prezentuje. Niecałe 60 tysięcy ma przejechane. Tutaj ma Forda, ale poobijanego z obu stron pick-upa. Cena 14 tysięcy, rok 17, diesel manual 2.2, 154 przejechane, 131 koni, 10, 21 przegląd. Napęd na 4, klimatyzacja, hak i kabina pojedyncza. Jak widać, jest uszkodzony, z tamtej strony jest jeszcze mocniej trachnięty. Nie będę się tam przeciskał. Tutaj ma Mercedesa. Nie wiem, czy tutaj jest lekko błotnik przygnieciony, ale tutaj na pewno na tych drzwiach jest lekkie wgniecenie. Jak widać, skóry w środku, skrzynia manualna. Przejdźmy tutaj, zobaczmy, ile za tego sprzęta sobie życzy. Tutaj znowu jest błoto. Muszę uważać, żeby się nie upaćkać. 15 tysięcy euro, rok 17, diesel manual, 180 przejechane, 136 koni, 2.2, wersja Tourer, kompakt, klimat 9-osobowy, mechu.
Skóra zadbana, na kierownicy widać lekkie ślady zużycia. Nygus, nie łaź tutaj po tym błocie, jeszcze się poślizgniesz, zrobisz szpagat i będzie po ptokach. Tutaj ma takiego Nissanka za 9800, rok 11, diesel 2,5, 131 koni, 121 ma przejechane. Auto jest sześcioosobowe i jak widać tutaj jest z paką, a tutaj ma identycznego, tyle że z zabudową, z plandeką. Za tego sobie życzy 8800, rok 10, diesel, 184 przejechane, 150 koni, 3 litry. Wersja maxi, sześcioosobowy. I chyba byśmy mieli to wszystko, słuchajcie, z głowy. Pokazałem wam, co mogłem. Nie będę się tam wciskał pomiędzy te samochody. Jak widzicie, jest tutaj ciasno. Tyle, co mogłem, wam pokazałem. Sporo tutaj tego ma. Możecie wejść spokojnie na stronę sprzedawcy i zobaczyć sobie, porównać osobiście ceny. Pozdrowionka, do usłyszonka, do następnego. Nygus, cześć!